Stowarzyszenie Aquila zaprasza na film. Historia Ślęży i jej osadnictwa. Ślęża to fascynująca góra położona na terenie obecnego Dolnego Śląska. Już od zarania dziejów skupiała wokół siebie uwagę przeróżnych ludów i nacji, a o jej niezwykłości może świadczyć to, że nazywana jest Śląskim Olimpem. Pomimo swojej niepozornej wysokości wynoszącej siedemset osiemnaście metrów nad poziomem morza, jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych polskich gór. Od lat stanowiła centralny punkt historycznego Śląska, który obejmuje tereny dorzecza Górnej i Środkowej Odry oraz początkowego biegu Wisły. Dlaczego Ślęża jest tak wyjątkowa? Dlaczego w hipnotyczny wręcz sposób przyciągała uwagę naszych przodków? Zacznijmy od początku. Paleolit. Paleolit, czyli starsza epoka kamienia, to czas, w którym na terenie wokół Ślęży pojawiają się pierwsze ślady obozowisk Homo erectus, czyli tak zwanego człowieka wyprostowanego. Homo erectus z pewnością umie posługiwać się już ogniem i żywi się tym, co upolował, czyli końmi, nosorożcami, dzikami i rybami. W tym czasie teren wokół Ślęży pokryty jest gęstymi lasami liściastymi, których znaczną część stanowią dęby, a po ochłodzeniu klimatu przypominają tajgę. Środkowy paleolit. Na terenach historycznego Śląska bytują już neandertalczycy. Homo neanderthalis posługuje się nowocześniejszymi narzędziami kamiennymi, pojawia się też kultura duchowa, biżuteria, a także przedmioty symboliczne. Nasi przodkowie pomimo ewolucji nadal za podstawę zdobywania pożywienia uważają polowanie i zbieractwo. Pomimo dużej odporności na chłód i trudne warunki atmosferyczne, około siedemdziesięciu do pięćdziesięciu ośmiu tysięcy lat temu, wskutek zlodowaceń i pojawienia się lądolodu ze Skandynawii, osadnictwo neandertalskie wokół Ślęży kończy swoje istnienie. Po przejściu lądolodu Ślęża staje się opuszczona i nie ma żadnych dowodów na ślady osadnictwa w tym czasie. Górny Paleolit. W okresie górnego paleolitu tereny Śląska ponownie stają się ośrodkiem życia, tym razem ludów z kręgu tak zwanej kultury graweckiej, której jednym ze znaków rozpoznawczych są figurki Wenus. Ludy te używają łuków, potrafią obrabiać kości i rogi, polują na mamuty, wydobywają krzemień. Do palenia zaczynają używać węgla kamiennego. Wraz z nasunięciem się kolejnego lądolodu około dwudziestu do osiemnastu tysięcy lat temu tereny te ponownie pustoszeją. Paleolit schyłkowy.
Po cofnięciu się lądolodu na terenach Śląska pojawiają się kolejne ludy. Wiąże się to między innymi z występowaniem na obszarze wokół Ślęży reniferów, których śladem wędrowały plemiona tundry, zwane łowcami reniferów. Ich kultura nazywana jest świderską. W tym okresie na terenie Śląska współistnieją już homo sapiens z różnych kultur, a krajobraz staje się mocno lesisty. Mezolit. Od około ośmiu tysięcy pięciuset do trzech tysięcy pięciuset lat temu. Podczas mezolitu na terenie Śląska rozwija się kultura komornicka. Do wielu czynności ludność nadal używa narzędzi kamiennych, a ślady narzędzi kościanych już praktycznie nie występują. Osadnictwo w tym czasie przybiera postać kilku chat o elipsowatym, satelickim kształcie, wewnątrz których umieszczano paleniska. Około połowy szóstego tysiąclecia przed naszą erą. W tym czasie na obszary Ślęży dociera kultura neolityczna, a wraz z nią przełomowe dla rozwoju ludzkości początki rolnictwa i chowu zwierząt. Taki styl życia sprzyja stałemu osadnictwu. Ludzie zaczynają zagospodarowywać okolice poprzez na przykład celowe wypalanie lasów pod uprawy. Uprawia się pszenicę, jęczmień, proso, groch, soczewicę, mak i len. Hoduje się owce, kozy, świnie i bydło rogate. Ludzie korzystają z glinianych naczyń wypalanych w ogniskach. Jednak narzędzia nadal są kamienne. Osadnictwo ulega zmianie. Powstają duże, prostokątne domy o konstrukcji słupowej, a z biegiem czasu siedziby mieszkalne zostają zabezpieczone ochronnymi drewnianymi palisadami i rowami. Powszechna jest kultura ceramiki wstęgowej rytej, a następnie kłutej. Widoczny jest bardzo silnie rozwinięty kult płodności. Wiele figurek przedstawiało kobiety o wydatnych cechach płciowych. Eneolit. Od czterech tysięcy stu do trzech tysięcy lat przed naszą erą. W czasie eneolitu zauważalne są efekty nieodpowiedniego rolnictwa, w wyniku którego doszło do wysuszenia gleby. Żyzne dawniej tereny nie są już tak dobre do uprawy roli, dominuje więc hodowla zwierząt i mobilne społeczeństwa pasterskie. Na Ślęży wydobywa się serpentynit, z którego wytwarza się między innymi kamienne topory. Epoka brązu. Od około dwa tysiące setnego roku przed naszą erą.
W epoce brązu na Śląsku dominuje kultura unietycka. Narzędzia są bardziej nowoczesne, ponieważ do ich wytworzenia używa się miedzi i brązu. Do ozdabiania wykorzystuje się złoto. Zauważalne są pierwsze warstwy społeczne, na co wskazuje konstruowanie kurhanów dla ważnych członków plemienia. Kultura łużycka. Od tysiąc trzechsetnego do tysiąc dwusetnego roku przed naszą erą. Za początek kultury łużyckiej i lokalnej odmiany śląsko-łużyckiej uważa się koniec epoki brązu. W tym czasie człowiek nadal utrzymuje się z rolnictwa i hodowli, jednak uprawia nowe zboża, między innymi żyto, owies i orkisz, które nie potrzebują już tak żyznych gleb. Kontynuowane jest wypalanie lasów i orka sprzężajna. Charakterystyczne dla tej kultury są geometryczne wzory na ceramice oraz budownictwo drewniane. Początkowo narzędzia i inne przedmioty, na przykład brzytwy, sierpy, ozdoby, wykonuje się z brązu. Jednakże później zaczyna się używać znacznie bardziej wytrzymałego materiału, czyli żelaza. Budowane są grody obronne będące centrami plemiennymi. Funkcjonuje szlak bursztynowy ciągnący się od Bałtyku aż po Półwysep Apeniński. Połowa szóstego wieku przed naszą erą. Rozwiniętą kulturę łużycką kończą w szóstym wieku przed naszą erą najazdy Scytów, którzy bezlitośnie niszczą osady i grody. Czwarty wiek przed naszą erą. W czwartym wieku przed naszą erą na Śląsku pojawiają się Celtowie. Tworzą oni pojedyncze skupiska osadnicze, między innymi w okolicach Ślęży, wytwarzają ceramikę toczoną na kole garncarskim, a także ozdoby, monety, wyroby artystyczne. W czasach celtyckich Ślęża stanowi bardzo ważny ośrodek kultu, na co wskazuje między innymi charakterystyczna figura niedźwiedzia, która przetrwała po dziś dzień. Przełom trzeciego i drugiego wieku przed naszą erą. Przełom trzeciego i drugiego wieku przed naszą erą to czas, w którym Celtowie są stopniowo wypierani przez przedstawicieli kultury przeworskiej. Nowa kultura panowała na Śląsku aż do czwartego wieku naszej ery i charakteryzowała się dużą ilością przedmiotów wykonanych z żelaza. W tym okresie rozwija się obrządek pogrzebowy, zgodnie z którym zmarłych wraz z darami palono. Formą przewodnią w budownictwie były niewielkie półziemianki ze słupami podtrzymującymi dach. Co ciekawe, istniał i rozwinął się handel ze strefą południowoeuropejską. Od czwartego do piątego wieku naszej ery.
W czwartym i piątym wieku naszej ery występuje swego rodzaju pustka osadnicza na Śląsku. W tym czasie na terenie całej Europy następowała tak zwana wędrówka ludów i najazdy Hunów. Pierwsza połowa siódmego wieku. W pierwszej połowie siódmego wieku na Śląsku pojawiają się pierwsi Słowianie. Kultura Słowian w tych czasach charakteryzuje się owalnymi lub przypominającymi podkowę domami. Przedstawiciele Słowian potrafią obrabiać metale, a z kamieni wydobywanych na Ślęży wytwarzali żarna.